Flozyny to jest grupa leków, które, tak jak mówię, była dedykowa- dedykowana przede wszystkim diabetologom, czyli pacjentom z cukrzycą tak naprawdę. Natomiast ostatnie badania pokazują, że to są leki, które wpływają na ryzyko sercowo-naczyniowe głównie przez to, że zmniejszają prawdopodobieństwo wystąpienia i progresji niewydolności serca. Mamy dowody na to, że pacjenci, którzy otrzymują tę grupę leków, mają mniej zgonów z tego powodu, są rzadziej hospitalizowani, a dla pacjenta z niewydolnością serca hospitalizacja jest bardzo trudnym krokiem jakby w postępie tej choroby, czyli każda dodatkowa hospitalizacja pogarsza rokowanie tych pacjentów. Ale co jeszcze ważniejsze, co jest pewną nowością, która pojawiła się jesienią tego roku na kongresach europejskich, a także na polskich, ponieważ dyskutujemy tę kwestię bardzo mocno, to, była, to było badanie z jedną z flozyn, która pokazała, że także u chorych bez cukrzycy te leki u pacjentów z niewydolnością serca poprawiają rokowanie. To jest nadzieja dla całej dużej grupy pacjentów i myślę, że o tym w najbliższym czasie będziemy więcej mówić.